Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Need for Speed Most Wanted. Szkurwa. Co ja nie chciałem zobaczyć. A to było dziwne. Czekaj. Mam tylko dwieście sześćdziesiąt osiem tysięcy. No muszę mieć trzysta. Lol.
Dispatch, Sierra nineteen. Dispatch, I've got a suspicious
Tu chcę jechać. Tak.
here. I'm gonna pull him over. Stand by twenty-eight twenty-nine. Vehicle's a blue Supra.
Chcemy tu jechać. Chcemy tu jechać. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jadymy tu, jadymy tu. Sieba da badu. A po prostu chcę blokadę, no. Co, zgubiłem, zgubiłeś się, kurwa, downie? Pytam się, kurwa, czy się zgubiłeś. Tu jestem, kurwa, tu! Pojebało ich, kurwa, do reszty. O ludu! Rozdupcałem radiowóz, nic nie robiąc. Może dobrze jadę, nie pierdol mi strzałką. Dobrze jadę. Ty mi każesz jechać na skróty, a tak nie wolno. Tu? Tu? No to jak tu, to tu. Co mi powiesz dalej, panie strzałko? Wiem, rozdupcę mnie to szybko. Sam stand by, nie wiem, kurwa, co ty chcesz ode mnie, ziomuś. Pedał, pedał.
Jak brak łączenia? Dobra, jestem na to takie jakby tu powinno coś być, no jakieś blokadę czy coś. Ja nie wiem, kuźwa. No nie robią mi blokad, no nie robią, no.
Dispatch, add more units to that backup request. We're gonna need everything available.
Copy, Sierra thirteen.
No cóż, no kurwa, no co ja nie wiem co mówić. Pierdolną kurwa w ciężarówkę i tyle.
Recommend we drop back.
Po zawodach.
Traffic getting heavy.
Zaraz będę miał razy trzy?
Negative, pursuit. Do not fall back. I repeat, do not stay on top of this guy.
I mnie to w ogóle nie rusza. <laughs> To było fajne. Dawaj to razy trzy już, bo była.
I got him. I'm going three.
Czekam, czekam. Muszę znaleźć ten kamień, no. Czekam na blokadę.
Uh, your cover is code three. Last update was they're a few miles out.
No ja kurwa, no nie wierzę, no, no, no nie ma blokady. Nie mogę go rozwalić teraz, no przecież. Nie chcę cię rozwalić, odsuń się. Jest blokada.
Dispatch, ten thirty-three. ten thirty-three. Give me everything you got. He's through the block.
Jeszcze jedna. Chyba że jak pokonam ty, może to jest tak głupie, że... Dobra, nie, bo już znikło.
Oh, no good. Oh, my vehicle's shutting down on me here. Yeah, yeah, I'm dropping back, dropping back. Okay, I lost him. I need a quadrant set up here, dispatch.
Nie ma już tej blokadki, nie ma nic.
Uh, let's see if we can get him to go to ground.
Units on the pursuit call. Suspect was last seen northbound on Highway ninety-nine. Call is still code six. Switch over to T A C two for quadrant setup. Members are advised to reference their screens for G P S positions.
No gońcie mnie, no gdzie wy jesteście?
two nine, I got the uh, east side. Can you get members on the west side of the on that gap?
No gdzie?
Dispatch, we've got evidence of a possible ten fifty.
Panie Szczałku, pokaż pan policjanta. Nie, nie wierzę. dwieście osiemdziesiąt cztery tysiące mam notowane. Znowu to samo robimy, znowu to samo. Się z tym męczymy i męczymy. No i zero na dwa, no i to samo jest, kurwa.
Uh, dispatch, stand by. I may have something here.
Dobra, jeździmy, jeździmy.
Vehicle's a blue Supra. This guy is way over the limit. Copy that. Info positive. He's running.
Rozdupcę radiowóz.
All units, C B advises pursuit now condition three.
Mam razy trzy. I nic się kurwa nie dzieje.
Six, he's in the area, so let's stay alert.
Rozdupcam wszystko, co leci.
Units heading up to the code three chase. Suspect was last reported northbound on Highway ninety-nine.
Gdzie są panowie policjanci?
Squad can be set up in the surrounding area.
Hello?
Uh, call is still code six.
Gdzie są te sukinsyny? Jestem na South Grey Point. Nie wiem, może stanę na skrzyżowaniu.
Dispatch two seven, no sign of the suspect vehicle. Um, can you advise if uh, situation still active?
Stoję na skrzyżowaniu. Bawię się myszką.
Dispatch, uh, suspect at large on view.
No.
Uh, initiating code three pursuit.
Trudno, jak nie zaliczę tego kamienia milowego, to uważam, żeby tylko teraz zaliczyć. No, wreszcie. Ty i pa, pa, pa. Tak, żebym se cwaniakował i teraz mnie złapią jeszcze może. Pewnie tak się stanie, bo biją się sami w pizdu. Stanąłem taksówkarz ma sobie. Ty, ile ich jest? Czujesz to?
Uh, there's too much traffic.
To będzie trudno uciec, szczerze powiedziawszy. Dobra, o to chodziło. Co jest mówić? Ale ten materiał już trwa pół godziny.
I still got twelve. We've uh, blocked off the road ahead.
Kurwa, chcę do tego.
Watch your speed.
Gdzie była ta blokada? Tu? Znikła! Czemu? Że była z drugiej strony. Tu, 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 tu.
three one.
Tu. Tu, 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 tu. Będzie mnie pacha. No chociaż, no gdzie wy to? No co wy to, no co wy to?
Cover units be advised. Vehicle was last reported.
Uh, dispatch, code six reinitiating pursuit.
Jest, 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 jest. Jest!
ten fifty-nine. I'm gonna pin him when I get a chance.
O to chodzi, o to chodzi, o to chodzi.
Kurwa nie! <laughs> No nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
A C I investigators en route. Please secure scene.
A także cwaniakował. O nie chciałem tego nacisnąć. trzysta tysięcy ile mam? dwieście osiemdziesiąt cztery! Podzielę ten materiał na dwie części. Jako dwa odcinki. Normalnie zrobię. Tak będzie lepiej. Dałem się już dwa razy złapać. No, no, nie wierzę.
Roger that. Go ahead.
Przez to, że musiał wjechać w blokadę. Gońcie, żeż mnie. Jezus, jak... Albo mnie aresztują. A, no, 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 nie, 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 nie. Rozdupcyłem, kurwa, radiowóz za jednym razem. Easy peasy, kurwa. Easy, kurwa, w pizdu. Jestem na górze. Trotyle.
Units heading up to the pursuit call. Be advised, suspect was last.
Ty pa, jak się pojawił jeden. Raz dupcyłem kolejny radiowóz. Kolejny. Idą jak maślane bułeczki. To fajnie zabawa, fajna zabawa. <laughs> Ja chcę blokadę. Nie taką blokadę, blokadę. Zróbcie blokadę. Bądźcie rasistami, zróbcie blokadę czarnemu. Nie taką, żeby mnie aresztować, no pojebało.
Tak, klikałem spację zamiast alt. Matko boska, ale żebym się wystraszył, że co się dzieje? Alt klikam i nic się nie dzieje. Jedna. Dobra, jeszcze jedną zróbcie, chłopaki. Będziemy uciekać. Jest. Jest.
ten four, Sierra nineteen. Units have detailed and are en route.
Powiem kuwa tak, uciekamy. Teraz to już mnie nie gońcie. Chyba. Chociaż w sumie nie jestem pewien, czy notowania trzydzieści trzy tysiące mam tylko. Tak ja mam jeszcze tyle notowań zdobyć. A żeby mógł przyjąć wyzwanie ode mnie ten cwel.
He just smashed into a parking lot. It's the drive-in. He's in the drive-in.
W sumie to ja nie wiem, czy ja chcę uciekać. Nie wiem, czy chcę uciekać. Naprawdę, naprawdę tego nie wiem sam. Nie wiem tego, czy chcę uciekać. Bo chyba muszę mieć jeszcze dużo notowań. Ile mam? pięćdziesiąt jeden i pół tysiąca. A muszę mieć w pizdu dużo. Kurde no.
Charlie twenty-three. Update when you can.
Ja chyba wytnę trochę tego pościgu w ogóle. Tak będzie mądrze. Już grom. Co to było? Przenikłem przez to, kurde. Matko. Matką przenajświętsza. Widzicie, co on mi robi? Widzicie? Sam mnie to ten cwaniakuje.
Attention units on the code three chase. Suspect was last seen eastbound past the penitentiary.
Stanę sobie tu.
Uh, supervisor indicates he wants a quadrant set up east of the suspects. Uh, uh, consider call still code six.
He's back inside. I'm on code three. The suspect through the prison.
Czemu on się pojawił, jak się nie powinien pojawić? Ty, znowu jest ta blokada. Ale z drugiej strony, kurde. Jeszcze bym mnie sam zaresztował, po chuju.
Uh, we need to calm this guy down.
Uh, can you advise if we're clear to fall back? The pressure's making
Teraz to się ode mnie odje. Pedale. Ocean Hills. Ocean Hills, Ocean Hills. Gdzie ja jestem, nie wiem sam. Siabadabadam, siabadabadam.
Vehicle crash, not moving in. He just blew by. I'm on him.
Możesz tu, łapku. Gdzie jest ten? No to. Mm.
Cover units heading up to the pursuit call.
Jest, zaraz już z tego.
Be advised, this party was last seen southbound on Ocean Hills Drive. Quadrant to be set up around the area. Coordination will be handled T A C two.
Gdzie to jest, kurde?
Uh, roger that. This is uh, two Echo twelve, just south of that area. Let's get some units close on the west side.
Tu jest.
Dispatch, this is Bravo two seven. Are you sure about our quadrant location?
No jedź tam.
There is nothing going on here.
Ja nie wiem, czy w ogóle mogę już dać ten, bo chyba nie mogę. trzydzieści jeden tysięcy notowań tylko. To już koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało się tak. Zostaw łapkę w górę, skomentuj, zasubskrybuj. Na razie. Cześć.